Typowanie Ligi Mistrzów. Zaczynamy od Wojtka, który gra powyżej półtorej bramki Karabachu z Ajaxem. Gospodarze zdobyli cztery punkty w dwóch meczach u siebie, wygrywając z Kopenhagą i remisując z Chelsea. Ajax natomiast to najgorszy zespół rozgrywek, a ich bilans wynosi jeden szesnaście. W każdym meczu tracili minimum dwa gole. Drugi typ Wojtka to co najmniej dwa gole P S G z Athletic Bilbao. Gospodarze zawodzą, są na dwudziestym siódmym miejscu, a P S G zdobyło dwanaście punktów, strzelając minimum dwie bramki w czterech z pięciu meczach. Łączny kurs kuponu to około dwa dziewięćdziesiąt. Teraz czas na analizę Sebastiana. Pierwszy typ, co najmniej jedenaście fauli Chelsea w meczu z Atalantą. The Blues faulują często, średnio jedenaście przecinek sześć w Premier League i aż czternaście przecinek cztery w Lidze Mistrzów. Linia ta została pokryta przez nich w czterech z pięciu spotkań. Drugi typ, Inter nie przegra plus poniżej siedmiu goli w starciu z Liverpoolem. Włosi są w gazie, siedem wygranych w dziewięciu meczach, a u siebie dziewięć zwycięstw w jedenastu spotkaniach. Liverpool dalej szuka formy, a dodatkowo zabraknie Salaha, który jest skonfliktowany z klubem. Łączny kurs kuponu to około dwa pięćdziesiąt cztery. Przechodzimy teraz do typów Mikołaja. Na początek wygrana Bayernu plus gol Kane'a ze Sportingiem. Kane zdobył ostatnio cztery gole w dwóch meczach, w tym hat-trick w trzydzieści jeden minut. Bayern u siebie ma komplet zwycięstw i jest murowanym faworytem. Drugi typ to B T T S w meczu Leverkusen-Newcastle. Anglicy mają serię sześciu kolejnych B T T S, a w meczach Bayernu również często obie strony strzelają. Łączny kurs kuponu to około dwa pięćdziesiąt dwa. Na koniec zostaje nam generator kuponu. Ustawiamy rozgrywkę na Ligę Mistrzów, minimalny kurs na trzy, zdarzenia z dzisiaj i maksymalnie dwa typy. Wygenerowany dubel to poniżej dwudziestu dwóch fauli w meczu P S V z Atletico oraz poniżej pięciu kartek w spotkaniu Atalanty z Chelsea. Łączny kurs tego kuponu to około trzy zero osiem. Dajcie znać w komentarzach, który kupon spodobał Wam się najbardziej, a jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi typami, zostawcie follow.